Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będą kluski twarogowe ze szpinakiem. To znaczy nie, że one będą wrzucone do szpinaku, tylko szpinak będzie wrzucony do klusek. Tak to właśnie dzisiaj wymyśliłem. A więc zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, to przygotować właśnie szpinak. I w tym celu tak. Rozgrzewam patelnię, do której wrzucam właśnie ten szpinak. Na suchą patelnię. On za chwilę zwiędnie. W tym czasie pokroję dwa ząbki czosnku. Siekamy dość drobno. Przemieszajmy szpinak. On już pomału zaczyna więdnąć i pachnie taką zieleniną. Ja jeszcze się trochę z czosnkiem pobawię. No i gdy szpinak już mamy taki, zobaczcie, zwiędnięty, dodajemy czosnek. Przemieszam i tylko tak, wiecie, pół minutki go podsmażamy. Nie możemy czosnku przypalić. Wyłączamy. Teraz bierzemy się za sery. Dlaczego mówię bierzemy się za sery? Dlatego, że do naszego polskiego twarogu dodaję fetę. Ona ma taki, wiecie, fajny, specyficzny, lekko słonawy posmak. Oczywiście listę składników znajdziecie w opisie filmu. I widelcem rozdrabniamy, ale nie na gładką masę. Ma być taka lekko grudkowata struktura. Następnie wbijam dwa jajka. Takie niewielkie. Wcieram gałkę muszkatołową. Wzmocni smak. Trochę to wymieszam. Wkroimy szpinak. Wykładamy szpinak na deskę. On już sobie delikatnie przestygł. I drobniutko kroimy.
I tak posiekany szpinak dodajemy do miski z twarogiem. Dokładnie to łączymy. I teraz stopniowo dosypuję mąkę. Ciasto powinno być zwarte i lekko lepiące się. Wsypujemy trochę soli i trochę pieprzu. Nie możemy dodać za dużo mąki, ponieważ wtedy kluski będą za twarde. One muszą być takie, wiecie, delikatniusieńkie. O, coś takiego. Ciasto powinno o tak przylepiać się trochę do paluchów. Dobra, bierzemy się za te kluchy. Smaruję deskę mąką. Trochę też dłonie. I bierzemy po trochę. I formujemy takie ruloniki. Tniemy w skos, jak kopytka. Musimy posolić wodę i możemy kluski wrzucać. Pamiętajmy, żeby ruszyć garnkiem, wtedy kluski nie będą przyczepiały się do dna. Gotujemy dwie minuty od momentu ich wypłynięcia. Pierwsze kluski wyjmujemy z garnka. Spójrzcie, jakie eleganckie. I żeby się nie posklejały, ale to na razie, dodaję troszeczkę masła. Ostatnia porcja w garnku. I teraz na patelnię wrzucamy masło. Pomalutku je roztapiamy. W tym czasie siekam trzy ząbki czosnku. I wrzucamy od razu na patelnię. Teraz posiekam trochę natki pietruszki. Wyjmę kluski.
I na patelnię wrzucam natkę pietruszki i wciskam sok z połowy cytryny. Takiej niewielkiej. I po chwili zalewam zawartością patelni kluski. Takim mocno gorącym masłem aromatycznym. Delikatnie możemy przemieszać. Podajemy na gorąco. Spróbujmy. Wow. Czuć gałkę, czuć czosnek. Kluseczki są delikatne. Szpinakowe, taką zieleninę czuć, typową. Mm. Petarda. Wow. Takie trochę coś innego. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. Mm.